Stanisław Barańczak. Jeżeli porcelana, to wyłącznie taka. Jeżeli porcelana, to wyłącznie taka, której nie żal pod butem tragarza lub gąsienicą czołgu. Jeżeli fotel, to niezbyt wygodny, tak aby nie było po- przykro podnieść się i odejść. Jeżeli odzież, to tyle, ile można unieść w walizce. Jeżeli książki, to te, które można unieść w pamięci. Jeżeli plany, to takie, by można było o nich zapomnieć, kiedy nadejdzie czas następnej przeprowadzki. Na inną ulicę, kontynent, etap dziejowy lub świat. Kto ci powiedział, że wolno ci się przyzwyczajać? Kto ci powiedział, że cokolwiek jest na zawsze? Czy nikt ci nie powiedział, że nie będziesz już nigdy w świecie czuł się jak u siebie w domu?
Elżbieta Bancerz, Dusza zaklęta w słowa. A kiedyż będzie po wszystkim, gdy świat wróci na miejsce, pójdziemy razem na spacer, trzymając się za ręce. A kiedyż będzie po wszystkim, do kina razem wyjdziemy, wracając parkową alejką, chmury podziwiać będziemy. A kiedyż będzie po wszystkim, świat się na chwilę zatrzyma, serce wdzięczność otuli, odeszła niedobra godzina. A kiedyż będzie po wszystkim, przyjdzie czas zrozumienia, że zawsze obok był człowiek z sercem zamiast kamienia.